Siema, z tej strony Bartek i witam na kolejnym vlogu. Dzisiaj nagrywam teledysk dla Jangi Skład w Łomiankach, w takim domu kultury w Łomiankach. Nie wiem w sumie, jak on się dokładnie nazywa, ale jest super, naprawdę mają kozacką salę. Chcemy właśnie zrobić z tego teatr i robimy tak naprawdę koncert na żywo. Zapraszamy tu publikę, będą skakać, będziemy nagrywać wszystko na żywo, więc zobaczymy, jak to wyjdzie, ale prawdopodobnie będzie sztosem jak zwykle, więc totalnie zostawcie z nami, zasubskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w górę i normalnie będzie totalny sztos. Bang! Dobra, słuchajcie, teraz składamy kran. To jest Mikołaj, on jest specem generalnie w takich rzeczach, właśnie w składaniu kranu i on... i po co nam ten kran ogólnie? Żeby zrobić właśnie takie typowo e, koncertowe ujęcia, gdzie właśnie z nadpubliki będzie wjeżdżała kamera prosto na scenę i to będzie naprawdę totalny kozak, bo to nada bardzo jakby dynami... dynamizmowi? Dynamizmu? Jak Salwa, jak się mówi?
Dynamizmu nada.
Nada dynamizmu całemu klipu, więc Miki, mam nadzieję, że da radę. Gramy to wszystko na szerokich kadrach i będziemy przebijać wąskimi ze sceny. No więc zobaczcie, jak się składa kran. I co?
Zagraj coś.
Dawaj.
Wybij rytm. Uga czaka, uga czaka.
Czekaj, da, dawaj, dawaj, dawaj. Czekaj. Czekaj. O, coś tam weszło, coś tam weszło, czekaj. Już, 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 już.
Poczekaj, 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 poczekaj. Dawaj.
Jesteśmy już po próbach. Właśnie teraz robimy szybką przystawkę scenografii, bo już mamy wszystko ustalone, czekamy na publiczność i lecimy z pierwszymi ujęciami. Będzie totalny kozak, więc oglądajcie do końca. Nagrywamy teraz taką scenę, że kolega będzie skakał ze sceny prosto na te materace. Mam nadzieję, że trafi, bo jak nie, to nie będzie dubla.
I na przykład to Manio będzie tu, czy tu, czy gdzieś tam, ty tak wybiegasz na niego i robisz taki jeb.
No dobra, no to na nabijaniu...
Przy nabijaniu będę skakał już, nie?
Ty, to, to jak masz nabijanie, to ty jesteś gdzieś tutaj z tyłu, nie? Wtedy. To przy nabijaniu wychodzisz, my ci prowadzimy kamerą i jeb, bum! I już zaczynasz zwrotkę na dole. Dobra, czyli po trzecim refrenie go odprowadzamy. Poczekajmy, aż się rozproszy. No dobra, jest git. Zapis! Akcja!
No, no.
Zajebiście. Dobra, do dziewięćdziesięciu się ustawiamy teraz. Miki, kadr w dół dziewięćdziesiąt, zobaczymy, jak to w ogóle wygląda.
Dobra, zobaczymy, jak się ten Ronin zachowa, ale...
No.
Goodbye.
Dobra, teraz przenosimy się z kranu na close-upy i będziemy chłopaków grywać z bliska, żeby było piękne do przebitek. Więc lecimy z tematem. My właśnie skończyliśmy nagrywać klip dla Jangi Skład. Tak jak widzicie, scena wygląda jak pobojowisko już w tym momencie. Wszędzie leżą jakieś rzeczy, którymi strzelaliśmy. Ogólnie rzecz biorąc, mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Zostawcie łapki w górę, subskrypcje oraz koniecznie dawajcie komenty. Także ja się z wami żegnam i do następnego vloga.